Jak to jest być panią Haliną?
<laughs> Najtrudniej odpowiedzieć jest jej samej. Nie jestem samotna. Ani w domu, ani w pracy. I ze zwierzętami nie jestem samotna, bo mam w domu kota. Lubię zwierzęta, lubię z ludźmi się spotykać. Każdy może w każdej chwili przyjść, nawet za, zaproponuję mu, jeśli nie ma gdzie się przenocować, to go przenocuję. Taka jestem przygotowana do życia.
Pani ma takie jasne zasady w swoim życiu, prawda?
Ma pani rację, dobrze pani to chyba nazwała nawet. Jasne, prawe zasady. Być uczciwym, prawdomównym, otwartym do ludzi, do dzieci szczególnie. Nie kłamać. O, to jest jedna z zasad, którą przestrzegałam całe życie. I to mi pomagało budzić zaufanie ludzi. No właśnie, to zaufanie jest w życiu człowieka każdego bardzo ważne. Jeżeli to przestrzega, to i życie jest ciekawsze. W ten sposób hartowałam się do życia, trudnego życia, bo nie było łatwo. Ta wierność sobie, czyli ta prawda, którą rozwijałam w sobie, prawdomówność, szczerość, odwaga, potwierdzały, że takie zachowanie po prostu się opłaca. Że mówienie, że bycie sobą, nie udawanie nikogo jest korzystniejsze niż stwarzanie pozorów. To zaczniemy, prawda?
Tak.
Tak dużo jest was.
Od małej dziewczynki interesowałam się teatrem i tym, żeby jeszcze z innymi współpracować. Na podwórzu, w harcerstwie. Organizowałam jakieś takie grupy. Miałam takie poczucie e, sensu tego typu pracy. I rzeczywiście potwierdziły się te moje odczucia. To miało sens. Nadal lubię pracować dla innych, bo jeżeli się człowiek przekona, że to jest coś, co może dawać radość, to będzie to powtarzał. Więc jak ja się przekonałam, że taka postawa, w której komuś można coś pomóc, sprawia przyjemność temu, kto pomaga. Może nawet większą niż temu, który odbiera tą pomoc. Ja nie czekałam na jakieś tam podziękowania. Czułam, że, że jak już coś robię dobrego, to już jest dobre. To już sprawia mi przyjemność. I w związku z tym nie robiłam rzeczy złych, tylko robiłam rzeczy dobre, bo te złe nie sprawiały mi przyjemności.
A wiecie, kto założył ognisko?
Pani Halina Machulska.
Co zrobiłaby pani?
Dlaczego pani wybrała?
Czy chciała pani w dzieciństwie?
Kto pani dał imię? Tata czy mama?
Ja mam pięć imion. Halina, Zofia, Aleksandra, Antonina, Anna. I każdy z chrzestnych rzucał swoje imię. I to była Halina, to było imię mojego ojca, przez ojca rzucone. Zofia to było mamy. Halina, Zofia, Aleksandra to był ojciec, to było imię ojca. Mama to powiedziała, że też powinno być. Antonina to była babcia moja. I tak miałam w ten sposób wszystkich zanotowanych w swoim kalendarzu. Nie lubię przesady, więc pomyślałam sobie, już zostanę tylko przy tej Halinie.
Czy pani rodzice mieli coś wspólnego z teatrem?
O tak, ojciec. A mama zobaczyła ojca i zakochała się w nim, jako aktorze. No i potem nastąpił związek.
Czy miała pani jakieś inne zainteresowania poza teatrem?
Jazdę na koniach, chodzenie po płotach, bycie chłopakiem, bo strasznie żałowałam, że nie jestem chłopakiem. No i miałam kolegów, chłopaków, a, a nie koleżanki i dziewczynki.
Jak się nazywa pani kot?
Lara, bo ona jest duża. Lara to znaczy po francusku wielka.
Jaka jest Pani ulubiona pora roku?
No, jesień jest dla mnie taką porą podsumowującą te wszystkie inne pory. Także gdybym miała powiedzieć, to bym powiedziała wiosna, lato, jesień.
Czy miała pani dobre oceny w szkole?
Tak, dobre, bardzo dobre.
Czy pani lubi czekoladę?
Mleczną z orzechami.
Jaki jest pani ulubiony instrument?
Trąbka, bo mój ojciec grał na trąbce. Ojciec był trębaczem w orkiestrze wojskowej. A mój małżonek, Janek, też grał właśnie dla, czasem jako na wzór tego właśnie swojego teścia. Brał trąbkę i właśnie grał i chciał mu w ten sposób zrobić przyjemność.
Jaki jest pani ulubiony kolor?
Ulubiony kolor? I błękitny, bo się z niebem kojarzy.
Jaki jest Pani ulubiony film?
Ostatni dzień lata. Byłam z dystansem do tak zwanej miłości od pierwszego wejrzenia, ponieważ wydawało mi się, że jak się człowieka nie zna, to nie należy się zakochiwać. Rozsądek jednak od, miał dużą rolę spełnianą w moim życiu. Rozsądek zawsze mi pomagał rozwiązywać trudne sytuacje. No i w tej sytuacji się wcale nie rozkoszowałam taką informacją, że, że on mnie adoruje, czy że za mną chodzi, czy prosi o odprowadzenie do domu. Po prostu był, to był, nie ma go, nie będzie go, to też dobrze.
Czy można?
Pan będzie łaskaw zająć miejsce. Te kwiaty dla mnie?
Tak, pani.
Byłam świadkiem, jak ten film powstawał. Czytałam scenariusz. Mój mąż był głównym bohaterem wtedy. No i, i przeżywałam te wszystkie perypetie związane z tym nakręcaniem tego filmu.
A co w życiu jest najpiękniejszego?
Sprawiać przyjemność i szczęście innym.